O jego śmierci nikt by nie usłyszał, gdyby nie te dwie kartki, które przy nim znaleziono. Poznajcie Ricky'ego McCormicka. Ricky McCormick urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Saint Louis. Był człowiekiem samotnym, mieszkał z matką, chociaż miał za sobą burzliwą i kryminalną przeszłość. Porzucił szkołę, nigdy nie nauczył się czytać ani pisać, co będzie ważne w późniejszym czasie. Był analfabetą. Spędzał życie z dnia na dzień, czasem pracując, czasem prosząc o pomoc sąsiadów lub otrzymując zasiłki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Ricky został znaleziony martwy w polu kukurydzy w Missouri. Ciało było w stanie zaawansowanego rozkładu i jego ciało znajdowało się daleko od jego domu. Nie miał samochodu i sposobu, by dotrzeć tam sam. Nie było żadnych świadków, żadnych śladów przestępstwa. Ale nie to było największą zagadką. W jego kieszeni znaleziono dwie kartki. To są notatki, które widzicie, pełne dziwnych symboli, liter i cyfr. Ricky nigdy nie potrafił pisać, więc skąd wzięły się te kody? F B I przez lata próbowało je rozszyfrować, korzystając z ekspertów od kryptografii, ale nikt nie znalazł klucza. Potwierdzono, że nie jest to losowy ciąg znaków, ale to wszystko, co udało się ustalić. W dwa tysiące jedenastym roku notatki opublikowano publicznie, licząc na pomoc internautów. Do tej pory przez dwadzieścia sześć lat nikt nie odkrył, co oznaczają te notatki, ani kto lub co zabiło Ricky'ego McCormicka. Człowiek, który nie potrafił pisać ani czytać, zostawił po sobie zagadkę, której świat nie potrafi rozwiązać.